Przestań! Nie. Przestań!
A jak? On nie bije, tak on nie bije.
Cześć! Witamy serdecznie! Dobry! Dobry. Myślałem, że to klakier sam tu towarów ma tyle, ale widzę, że są rodzynki. <laughs> Nie, no sam już by rady nie dał.
Zobacz, młody przyjechał. Laptop, kurde,
Ale wiesz, że w Radzyminie zawsze biorą.
Nie było tam czasu, panie miłować, panie miłować.
Daniel, wodą możemy też przyjechać.
Z rana do wieczora, z wieczora do rana, mus maszerować, mus maszerować. Żołnierzu mój miły, jaki napój twój, jaki napój twój.
Dalej.
Tam jest ogień. Tam.
Zaliczyły, nie?
Wiedzą, kto to trójki, a ustawiamy się trójkami i jedziemy. Lakier, forward!
Cześć, cześć.
Siema.
Dobrze, że Sebastian jesteś. Pomożesz mi biedny jak.
Siema. A gdzie koni? Gdzie koni?
Dobry.
Dzień dobry.
No i dlatego nie jestem jego żoną. Halo!
Załatw mi coś do picia.
No to zaraz, a my tu mamy, chodź tu.
Witaj was
No to jadź.
Widzę najwspanialszy gość.
Ruszaj się!
To ładnie. O.
Ja też jestem tu, mamo, też jestem.
A, dziękuję.
I czuję, że nie da rady ukryć się, więc dalej chodź. Odważ się na ten krok, nie ma na co czekać. Widzę twój wzrok, niepokój rąk. Gdy nie widzisz, przyspiesz krok, no dalej chodź. Wiesz ty i ja.
Mateusz, chodź pomożesz, Mateusz. Historię I też tutaj dzisiaj jest Ania, która wynajmuje tą stajnię, stajnia Frajda. A współorganizatorem całej imprezy jest 201 Pułk Ochotniczy Szwoleżerów. Jest to Stowarzyszenie Miłośników Miasta Radzymin i Bitwy Warszawskiej 1920 roku z Radzymina. I teraz trochę jeźdźców do nas dojechało na rejentówce, więc prosiłbym od rotmistrza Daniela Pietrzaka, żebyśmy odliczyli. Daniel, raz. Czy wszyscy słyszeli sygnał, młodzież? Pamiętajcie, żeby było bezpiecznie, bezpiecznie, to jest najważniejsze.
Odnoszę wrażenie, że oni już gonią.
Już tak, zaczynają.
A dla publiczności wytłumaczę, jest to mała gonitwa, są to jeźdźcy do 18 roku życia. Wiktoria ucieka, ma lisa przypiętego do ramienia, trzeba go złapać z lewej strony prawą ręką. Fajna grupka nam się zebrała młodych jeźdźców. Łapiemy lisa, nie łapiemy, ale jeździmy za lisem, jeździmy. I nie wolno zajeżdżać, nie zajeżdżamy, nie zajeżdżamy.
Robić mi się nie chce, no bo nie mam po co. Lubię pospać za dnia, pobawić się nocą.
Jarek, zapraszamy do gonitwy. Jedziemy, jedziemy. Pięknie to wygląda. Łapiemy lisa z lewej strony prawą ręką. Proszę bezpiecznie, nie zajeżdżamy, nie zajeżdżamy. No tu jest nora teraz, lis jest w norze, nie wolno łapać teraz. Lis jest w norze. Lis jest w norze, nie wolno łapać lisa, ani bo jeszcze nie było nawet sygnału.
Trzeba przyczepę! Ale nie najdzie. Dziękuję. Trzeba to załadować na przyczepę.
Jest wszystko bezpłatne pod altanką, więc zapraszamy. Tam jest bigosik, tam jest zupka, kiełbaska, zapraszamy. A jest sygnał! Jest sygnał, łapiemy lisa! Lis w norze, lis w norze. Lis w norze. Dajcie mu spokój.
Nie zajeżdżamy dookoła, sygnał. Jedziemy, jedziemy! Jedziemy! Jest lis poza norą. Łapiemy lisa, łapiemy teraz lisa. Łapiemy lisa. Łapiemy lisa, łapiemy, łapiemy, łapiemy. Nie stoimy na środku!
Damian, jakbyś na wielbłądzie jechał, to byś łapał.
Zjedźcie z linii, zjedźcie. Jest, jedzie. Adaś, zostaw siłę dla Oli. Teraz można łapać, teraz można łapać lisa. Zawrócił, zawrócił. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Lis w norze, znowu w norze. Adaś ucieka bardzo dobrze.
Weź! To niech się
Szymon, uważaj, uważaj. Znowu w lis w norze. I tutaj poczęstunek mały. Gratulacje dla stajni Ziko. Gratulacje. Proszę Państwa, i teraz królem polowania Hubertus 2024 w Radzyminie. Proszę Państwa, królem polowania 2024 w Radzyminie został Mirosław Liwski, ale tutaj mamy małe takie mamy tutaj do sędziów. Sędziowie zgłosili protest, że Mirosław Liwski został królem polowania, ale oczywiście też Marek Maciągowski zostanie uhonorowany, bo też praktycznie wyrwał nogi. Mirek ma lisa bez nóg, a Marek ma nogi, więc tutaj poprosimy Mirka, pan generał Andrzej Michalik wręczy puchar Mirkowi, a pana Marka Maciągowskiego też uhonorujemy, bo bardzo ładnie łapał. Ustrzelił tylko nogi, ale gratulujemy. Proszę o odstawienie wszystkich koni po tej rundzie honorowej i zapraszam wszystkich tutaj do cateringu. Zapraszamy wszystkich.